Tom, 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 to, to, tom. Jedziemy na rozpierdol, część drugą.
A ty to nagrywasz ogólnie?
Tak.
Nie.
Nigdy nie mówisz.
Nagrywasz?
Kto by nie chciał oglądać zombie w dresach?
Pipe bomb over here.
O, tu jest świnie.
Don't be an ass, Francis.
O, tu jest ta jakaś panda.
Y... Kung Fu Panda?
A tu jest świnia. Tam dużo pipe bomb leży.
O, złoty mieczek.
No, złoty ja wyrzuciłem, wziąłem diamentowy.
Jakieś apteczki?
Zombie się tu biją.
O fuck.
Grabbing pills.
Baca zdobywa osiągnięcie z pałą na trupa, o co chodzi?
Spawn. Jak to, co? O co kaman?
Nie, nie, kwas, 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 kwas. O co chodzi Baca z tym osiągnięciem?
Nie rozumiem, zaraz zobaczę.
No z pałą na trupa zrobiłeś jakieś osiągnięcie.
No wiem, no. Zaraz zobaczę, mówię, czekaj chwilę, z- zobaczę ci. Pałą na trupach.
Kur...
Użyj każdej broni walki wręcz, aby zabić zwykłych zarażonych.
Aha.
Watch where you're shooting.
Poczekajcie, muszę uleczyć się.
Pusto.
Adik, czekaj, nie grzej tak.
Spoko, spoko.
Ej!
Ale krzyczy.
Grix.
Jakie dzikie. Ej, tu był ten dźwięk tu ten, do, do jaskini. Taki wiesz, trrr.
Wiem. O, kałachy. O, jest ten, spazik. Gdzie wyjdziecie? Ej, stamtąd przyszliśmy, wracajcie.
No.
O Zoe za mną.
Ohoho. Jest tam Power Ranger następny.
Widzę, i Sub-Zero.
Nie, nie, nie w kwas! No Dobra. Dobra, tu jest...
Nie, nie jest Power Ranger.
Nie, to jest jakaś lalka, ale tu jest Sub-Zero. I ktoś jest w lawie.
Zombie.
To jest ten pokój pusty tak.
First aid here.
O.
First aid. You should heal up.
Tabletki.
No. Ja nie wiem, przez tą pańczynę idziecie czy jak?
Nie.
Można.
Ja inną drogę znam. No pakuj się tam!
Nie wejdziesz.
Will you knock it off? What the hell are you doing, Francis?
Ej, co jest? Galaretka mi jest.
Łohoho!
Ej.
We mnie oczywiście.
Ej, ale tam Zoe została.
No i olej ją.
Ej, horda będzie szła.
Dobra, to im coś rzucę.
Ja plecy miałem. Aha.
Leżeć.
O, tu masz Power Rangersa chyba jeszcze jednego.
Gdzie?
Nie. To jest Halo.
Ej, tam z...
Ej, Halo mam.
Co robimy z Zoe?
Gdzie masz Halo? A Zoe niech leży, albacy pomóż.
Tu mam Halo. Tylko, że jakiś niemiecki jest.
No, coś tu znalazłem na pięterku. A, se zdychaj.
Zatkaj ryj.
Zamknij się.
Uuu, tu coś znalazłem. Nether.
O, co może apteczkę?
E, Różowy ranger, jakiś czarny. I kto tam wlazł?
O, kto wszedł? Czekajcie, chcę się skillować.
Jedziemy na smoka.
Jest tam smok!
Holy Zoe!
Podnieście Zoe. Holy shit.
Mogę na niego wejść.
Ty, nie wchodź tam. Bo, przy, bo przyjdziemy.
Czekajcie, chodźcie to poeksplorujemy. Ja...
Nie, nie wszedłem do tego, ty zeskoczyłem tylko na murek.
Teraz się wejść, to powiem, powiem ci szczerze, jak, jak, jak ja tam skoczę na murek, się dwa razy nie dało wejść.
No nie, nie da się drugiego. Ale tam nic nie było.
Lewis, use your first aid kit.
Kto to jest?
Power Rangersy 2. Mamy iść tu. To tu byliśmy, ja tu poszedłem, to trzeba iść tu. Nie, tu jest co? Z Halo?
Tutaj.
A no jest z Halo.
Tak. Tutaj, chyba. Tak. Albo nie.
Tutaj, ale w inne, inne, w inną drogę? Czy jak?
Być.
Aha, tu. A no jest tu coś, dobra, fakt. Ała.
Masz coś tam?
Zombiaczki. O, jest następny Power Ranger, biały.
Gdzie ty wlazłeś?
Weapons here.
W celi.
A, dobra, wiem.
Oni dupę myją w fontannie.
Od celi?
Reloading.
Aha.
Oho.
U, u.
Tank! On mi przyjebał.
Już lecę.
I'm down.
Pomóżcie mi. Pomóżcie mi wstać.
I need a hand, people.
Dobra, leży, tank leży, jest.
Let's get up, let's get up!
Ale fuks.
Help me! Thanks. It's all good. Something ain't working right. Cover me while I heal. Thanks, man.
Nikt nie ma życia.
Molotov! Christ, this hurts like hell.
Jak nie? A niech ma apteczkę.
No.
Shoot me! Wait up, I'm healing.
Mogę się skillować.
O,
Uuu, Herobrine. <laughs>
A no tutaj jest. E, Kto tam jest? Ty obcie, przemieniony się ten, przemieniony w szkieleta.
Widzicie?
O, tu jest.
Gdzie macie tego Herobrine'a? Tu jest jakiś typ poprzybijany, a tu jest też jakiś typ przemieniony.
Tutaj.
Aha, tam dalej.
Tutaj jest.
A, bo to koniec gry już.
Nie, baca jeszcze jest kilka plansz, to ty chcesz. Nie zamykaj baca.
Nie jest, dobra. A nie, dobra, jest.
Jest, no.
Secure that door.
Tu za Herobrine.
Lock the door.
Ja się chcę się skillować.
Francis, you should heal up.
Aha, musimy zamknąć. Ha ha, ha ha. Ha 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 ha.